Drodzy Białostoczanie, w tych dniach będziemy obchodzić święto naszego miasta. To święto nas wszystkich, dlatego że każdy z nas buduje historię tego miasta. Z okazji naszego wspólnego święta życzę, aby każdy z nas czuł się w tym mieście jak najlepiej, bo jest to najpiękniejszy zakątek na ziemi. Żeby zniknęły podziały, które jeszcze występują, aby w Białymstoku było miejsce dla wszystkich, bez względu na przekonania czy inne dzielące nas różnice, bo samorząd to wspólnota i razem tę wspólnotę będziemy budować. I każdy dzień niech przybliża nas do tego, aby nasze miasto było piękniejsze, bardziej przyjazne i abyśmy je wszyscy jeszcze bardziej kochali. Wszystkiego najlepszego z okazji Dni Miasta.